Ty mnie będziesz nagrywać? Chyba nie.
Ciebie nie będę nagrywać, tatku. Dzień dobry wszystkim. E, tata, nie chcę, żeby go <laughs> nagrywać, nie będę, spokojnie. Chcę tylko powiedzieć, że my wstaliśmy. E, rodzice spali chyba... Do której wy spaliście? Do ósmej trzydzieści? E, co świtasz?
Ponad dziewiątej.
Prawie do dziewiątej, także ja się bałam, że jak obudzę, e, bo rodzice śpią u sąsiadów, <laughs> bo ich nie ma. E, w każdym razie ja robię teraz śniadanie z mamą i kiełki. Obiecałam wam, że pokażę wam e, mój sposób. Ja zrobiłam to na Instagramie, ale dużo osób ma problemy, bo albo się psują, albo coś, to pomyślałam, że pokażę ten proces. W każdym razie do czystego, wyparzonego słoika wsypałam po łyżeczce mieszanek kiełków. Ja używam te, te z Buy Whole Foods w Polsce, ale mama mi też przysłała wcześniej, tylko już na razie te używam. To jest alfa alfa, e, e, rzodkiewka, a to brokuły. Ok? I e, tutaj zawsze to teraz zamykam. Gav pojechał z Jamesem zawieźć testy rodziców jeszcze do, na pocztę. E, I teraz wlewam, to jest ważne, wlewam tutaj wodę z filtra. Ja mam akurat w lodówce. I można zostawić albo na całą noc, albo na kilka dobrych godzin. I będziemy płukać dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Też jest bardzo ważne, ale na razie zalewam je wodą. W ten sposób mieszam troszeczkę i odkładam na stronę. Tutaj one w kuchni u nas będą stać. No i tyle. A my bierzemy się za śniadanie. U nas dzień upływa bardzo spokojnie i z mamą postanowiliśmy zrobić coś, czego nigdy jeszcze nie robiliśmy. Na święta w ogóle nigdy nie robiliśmy tego, a mianowicie pierogi. <laughs> Dzisiaj będą, będzie produkcja pierogów, zarówno ruskich, jak i z kapustą i grzybami. Bardzo jestem sama ciekawa, jak nam wyjdzie, bo nie mam doświadczenia kompletnie. Znalazliśmy jakiś przepis w internecie i mam nadzieję, że będzie warto.
Przez tyle lat byliśmy bardzo leniwe i kupowałyśmy gotowe.
A my mama pierogów nigdy nie kupowałyśmy. Uszka, pierogów nigdy się nie kupowało.
Pierogi też kupowałyśmy z kapustą i z grzybami.
No możliwe, no to zobaczymy, no. Czy warta świeczka będzie tego zachodu gra, czy, czy niekoniecznie. To życzę nam powodzenia.
Take it.
I, I didn't know I was this good at making them.
Naturalny talent, no. Dziadku, kto wygrywa, kto przegrywa?
Me!
Dziadek, ile znalazłeś?
Ja tylko jedną parę mam na
Aleksy też jedną masz? A James, proszę państwa, ja chyba też muszę tutaj dołączyć, żeby...
Oh, oh, I just got another one. I go again.
No nieźle. Oj, oj, oj.
Another one.
O.
That's nine. I go again.
Jaką kolekcję James ułożył sobie. Chłopcy mają bieliznę, nie martwcie się. <laughs> Muszę wam to pokazać, muszę wam to pokazać, bo nie mogę. Otwieram zmywarkę, mój tata włożył talerz. To tato, mamo, kiedy wyjeżdżacie?
Five, two.
Boże, Boże!
Mama na pewno by tak nie zrobiła.
I got blamed for it the other day, and look, I thought I'd send this to Aga.
O, Agata.
One second, let me see her phone number.
O, o, my, my heart palpitation, huh? Najpierw zrobiliśmy z pół kilograma mąki, teraz do, dołożyliśmy, bo zadrobaliśmy z mamą za dużo farszu. E, tam chłopcy starsi oglądają bajki świąteczne, Christmas Chronicles, a my tutaj produkcja. Zobaczcie, jak Jamesowi super idzie, on ma talent. To mamy, a tutaj Jamesa, naprawdę super. Pierwszy raz w życiu? Brawo, James.
Done. I can look, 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 Mom, Mom, look how quickly I can do it.
No.
And look how nice it turned out.
Dobrze. No. Rozciągnij trochę. Mhm.
Babci też są ładne.
Piękne, babciu, no nie chwaliłam ciebie też.
Na pierwszy raz. No widzisz.
No, pokaż jak robisz.
Babcia całe życie zapracowana była, nie miała czasu robić takich rzeczy.
Mm.
A James to w fabryce może pracować.
No naprawdę. Może go dosowo do tej restauracji, wiesz, polskiej zatrudnię, bo tam jest panie, co robi pierogi.
No. Tak.
Powiem.
On tak jak pochrzestny ma zdolności kucharskie.
Super.
Boom, done. Fat.
Piękny, piękny. Skończyły nam się farsze i zaczynamy robić z jagodami. Mrożonymi borówkami.
Just like peas. Just like peas. I just stole the biggest one.
<laughs>
It's like perfect for just one.
Tą jedną włożyłeś tylko?
Tak, ale zobacz, jaka wielka. Brawo. Pot na czole może oznaczać tylko jedno, <laughs> że kilka godzin robienia pierogów, ale powiem, że odkryliśmy supermistrza Jamesa, który jest idealny. Alex troszeczkę farsz niedobrze rozkłada, ale poza tym to powiem wam, że wyszło super i w sumie zrobiliśmy pierogów z kilograma mąki. <laughs> I teraz się mrożą, część z nich się mrozi w lodówce. Tak jak widzieliście, zrobiliśmy też z jagodami i e, jestem z nas dumna, o tyle wam powiem. Dobra, kochani, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku już, e, już jutro. Pa, pa! <laughs>